Moi drodzy, witam serdecznie. Bootcamp w Portugalii. Mechles. Jesteśmy w niesamowitej willi. Z chłopakami zebraliśmy osiem osób łącznie na niesamowity bootcamp. Sport, wiedza, biznes, merytoryka. Zapraszam do oglądania.
Skąd pomysł na bootcamp i czym w ogóle taki bootcamp różni się od takiego klasycznego wyjazdu?
Bootcamp to na pewno nie wakacje, bo wakacje, tak jak wiemy, w tej branży, no to człowiek idzie do więzienia <laughs> albo do piachu, a teraz jesteśmy w Mechles na bootcampie. Aleksander, zapraszamy. Od razu przygotowany, wiedział, że będzie ustawka i przyszedł z własnym krzesłem.
Dokładnie tak.
Aleksander, czym jest bootcamp?
Bootcamp to jest wyjazd, czyli po pierwsze biznes, po drugie sport, po trzecie hustling.
Dokładnie tak, więc to tutaj najpierw było pół żartem, pół serio, ale trzeba się skupiać na kwestiach merytorycznych i robić je z jajem, tak? To, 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 to jest mega istotne. My też w ostatnim czasie zrobiliśmy sporo kontrowersyjnych treści i my myślę, że też miały jakiś cel, ale przede wszystkim jeśli chodzi o bootcamp, to jest zebranie kilku osób w jednym miejscu, tak żeby dały z siebie maksa i weszły level up w pewnych dziedzinach. Przede wszystkim w dziedzinie biznesu, w dziedzinie mindsetu, co za tym idzie też finansów. W Macedonii jak robiliśmy miesięczny bootcamp, no to też za tym szedł sport, mimo tego, że teraz skupiamy się na troszkę innych aspektach, to wczoraj na przykład zrobiliśmy mecz piłki nożnej.
W takim razie, dla jakich osób konkretnie jest bootcamp? Z jakimi osobami najlepiej na takich wyjazdach ci się przebywa?
Przede wszystkim dla osób konkretnych, które wiedzą, czego chcą od życia, no bo my tutaj nie jesteśmy, żeby głaskać kogoś po główce, żeby przekonywać, że warto lepiej żyć. Nie, tutaj osoby przyjeżdżają z konkretnymi celami, wiedzą, czego chcą.
Mhm. Dlaczego bootcampy to jest świetna opcja? Dlaczego w ogóle organizujecie wyjazdy, żeby spotkać się z takimi ludźmi on, e, offline?
Przede wszystkim, że dlatego, że dzięki temu każdy wchodzi level up, tak? My tutaj również, no bo te teraz Olek, Kamil są powiedzmy w sztabie organizacyjnym. Ty, ty Marysia, jesteś tutaj pierwszy raz z nami, więc bardzo się cieszę, że, że w ogóle wyszłaś z inicjatywą, żeby też ze mną troszkę porozmawiać, tak? To tutaj w formie wideo. Czego mają sens?
Mhm.
Przede wszystkim, żeby, tak jak mówię, każdy się rozwinął w pewnych kwestiach, żeby każdy może się zmotywował, bo wiadomo, że determinacja jest wewnętrzna, a ta motywacja może być zewnętrzna, czyli ja jestem pewny, że tutaj każdy daje z siebie maksa na bootcampie, każdy też pewnie będzie dawał z siebie maksa przez kolejne dni, może tygodnie, co będzie później? Zobaczymy. Że my już z chłopakami na wielu wyjazdach byliśmy w tym roku, czy, czy to z Olkiem tak naprawdę Dubaj był w, na przełomie marca, kwietnia, później, później też Kamila do Dubaju zabrałem, byliśmy w Sy- na Sycylii.
Była Turcja. To powiedzmy, że był pierwszy bootcamp tegoroczny. Wcześniej różne wyjazdy robiłem dla mojej społeczności. Społeczność mam głównie z niszy Business and Travel. Była Barcelona, była Gruzja, był, była też Turcja, no, no i kilka mniejszych takich nawet na cztery osoby Eurotripów. Ale Macedonia, jak byliśmy w jednym miejscu, sfokusowani na swoich celach, potwierdziła nam, że warto robić bootcamp. Marysia, jako najmłodsza uczestniczka bootcampu w wieku osiemnastu lat w grudniu zdecydowałaś się przyjechać do Portugalii. Z tego, co wspomniałaś, nie chodzisz do szkoły, ale będziesz miała maturę w przyszłym roku. Powiedz coś więcej o sobie, czym zajmujesz się na co dzień?
Tak, nazywam się Marysia Lawrenc i na co dzień e, zajmuję się biznesem online. Jestem też twórcą kontentu i rozwijam się ogólnie w tym temacie już od dwóch lat. E, I też z tego względu właśnie, że jak wspomniałeś, jestem w klasie maturalnej, to mimo to nie chodzę do szkoły, ponieważ przeniosłam się na edukację domową, żeby mieć po prostu więcej czasu e, na rozwój osobisty, na rozwój umiejętności i faktycznie tego, e, co mnie interesuje i z czym wiążę swoją przyszłość.
Mhm. Czyli na dzień dzisiejszy, może nie będę mówił teraz o Portugalii, ale o tym, czym zajmujesz się w domu. Ile czasu poświęcasz na naukę szkolną, a ile na naukę swoją?
Okej, to jest bardzo dobre pytanie, ponieważ jeżeli chodzi o naukę szkolną, to nie poświęcam jej czasu praktycznie w ogóle, jeżeli chodzi o jakieś standardowe przedmioty. Natomiast jeżeli chodzi o naukę faktycznie istotnych przedmiotów, to poświęcam czas tylko na języki. Uczę się rosyjskiego i angielskiego i to mi tak mniej więcej zajmuje dwie godziny dziennie. E, natomiast jeżeli chodzi właśnie o to, ile czasu poświęcam na e, już rozwój w tych aspektach, które mnie interesują, gdzieś na biznes online, no to już praktycznie e, cały czas, cały dzień mam do tego do dyspozycji.
Ja maturę pisałem w dwa tysiące szesnastym roku, czyli, czyli siedem lat temu. Już wtedy znałem osoby, które korzystały z edukacji domowej. Jednak to nie było aż tak rozpromowane, z tego nie korzystała masa ludzi, ta, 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 tak jak na dzień dzisiejszy. Jest to coraz bardziej popularne? Czy to była dobra decyzja?
Tak, myślę, wiesz co, że to była najlepsza decyzja, jaką, jedna w sumie z najlepszych decyzji, jaką mogłam podnie- e, podjąć w tym roku, ponieważ e, jestem na edukacji domowej od marca i myślę, że gdyby nie to, e, to prawdopodobnie może i bym tutaj była, natomiast nie miałabym e, takich wyników, jak mam teraz i powiedzmy nie byłabym już e, na tyle e, dobrze upozycjono- wypozycjonowana, w sensie, że e, nie miałabym już takiej stabilności, e, bym nie zbudowała tego, co udało mi się zbudować e, do tej pory.
E, czy jesteś zadowolona ze swojego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego?
Hmm. E, Jeżeli chodzi o to, tutaj bym powiedziała, że nie do końca, z tego względu, że jestem bardzo wymagającą osobą od siebie i od swojego otoczenia.
Mhm.
E, I moim zdaniem głównie przyblokowało to, że właśnie miałam ten ogranicznik w postaci niepełnoletności. E, Właśnie jak Ci wspominałam, że to jest dopiero pierwszy wyjazd, na który sobie mogłam pozwolić, ze względu na e, ten przeskok wiekowy. E, I właśnie liczę, że dwa tysiące dwudziesty czwarty to będzie.
Okej, czyli kolejną decyzją w tym roku, którą podjęłaś, to było podjęcie decyzji, by przylecieć na bootcamp do Portugalii. Czy żałujesz tej decyzji, czy było warto?
Tak. No oczywiście, że było warto. To też jedna z lepszych decyzji, które mogłam podjąć w tym roku, ponieważ wiadomo, raz, że taki wyjazd, e, to jest już otwarcie się po prostu na świat, usamodzielnia.
Mhm.
Dwa, że możesz spędzić tydzień w grupie ludzi, którzy właśnie gdzieś tam nadają na tych samych falach, są ambitni, mają wielkie cele i po prostu cię motywują. Bardzo dużo się od nich uczysz, więc raz, że to zmienia twój punkt widzenia, e, i ustawia głowę.
Mhm, tak, tak jak wspomniałem wcześniej, jesteś tutaj najmłodszą uczestniczką. Czy spodziewałaś się takich relacji między ludźmi, czy może miałaś inne oczekiwania?
E, Jeżeli chodzi o to, to spodziewałam się w sumie, bo jak gdyby wiem, że tutaj wiek nie gra roli, e, zbytniej i e, tutaj po prostu chodzi o to właśnie, że mówię, nadajemy na tych samych falach, więc tak czy siak, e, się po prostu rozumiemy i gdzieś jest ta fajna relacja, ten fajny vibe w sumie razem tworzymy.
Mhm. E, też wziąłem ciebie pierwszą na rozmowę, żebym ja się rozgrzał, ale wybrałem ciebie z tego względu, że już pierwszego dnia byłaś taka najbardziej komunikatywna, najbardziej otwarta. Czy masz jakieś blokady co do poznawania nowych ludzi, do tak naprawdę sprzedawania siebie? Czy, czy właśnie nie masz i idziesz po prostu prosto?
E, Wiesz co, myślę, że w sumie nie mam, bo raczej się nastawiam po prostu, żeby poznać drugą osobę. Nie tyle, co na przykład, e, chcę, żeby ona na początku poznała mnie, tylko po prostu chcę się o niej jak najwięcej dowiedzieć, chcę po prostu, e, się zainteresować tą osobą, a ponieważ to też jest fajne i wiadomo, wtedy wiesz, jakie masz z nią wspólne tematy, e, co na przykład ona może wnieść do twojego życia, jakie możesz podejście od niej przejąć.
Mhm. E, Super, ty też jesteś odpowiedzialna za tworzenie kontentu wideo, więc co tutaj jeszcze dla nas zaplanowałaś i czym nas zaskoczysz? A prawdopodobnie widzowie to już obejrzą w tym filmiku.
Okej, tutaj na pewno przedstawimy Wam trochę, jak bootcamp ogólnie u nas wygląda, jak to się wszy-, jak to się wszystko dzieje, e, jak spędzamy wspólnie czas, e, więc na pewno zobaczycie to, e, w następnej części wideo.
E, Czy warto w ogóle latać na bootcampy?
No pewnie, że warto, to w ogóle nie podlega żadnej dyskusji. E, no temat bezdyskusyjny, jeżeli chodzi o to, po prostu warto, trzeba jeździć, żeby się rozwijać.
A czy Marysia Lawrence się pojawi na kolejnym bootcampie?
Oczywiście, nie na kole-, to znaczy nie tylko na kolejnym, na wszystkich następnych.
Okej, bardzo mnie to cieszy, więc dzięki bardzo za rozmowę.
<laughs> Również.
Właśnie mam finały naszych wyścigów na najszybszego zawodnika bootcampu.
Na kogo głosujesz? Kogo obstawiasz?
Ciężko powiedzieć, szczerze mówiąc.
Szanse są dość wyrównane.
Dokładnie tak. Szykuje się niezły wyścig, więc zobaczymy, kto wygra.
Janek, dlaczego sprzedaż jest najważniejsza?
Ponieważ tak naprawdę można się odnaleźć w każdym miejscu na świecie, yy, można robić co się chce, bo można sprzedawać wszystko, tak? Można sprzedawać produkty, można sprzedawać różne usługi, no zawsze znajdzie się dla Ciebie miejsce na ziemi, żeby znaleźć pracę i żeby korzystać z życia.
Bardzo dobra odpowiedź, taka wstępna, ale krótko o sobie.
Mm, ja nazywam się Janek, mam osiemnaście lat, jestem aktualnie w klasie maturalnej, także myślę, że na pewno nie powinno mnie być tutaj w Porto, tylko myślę, że powinienem siedzieć w lekcji, na lekcjach w szkole, a właściwie to nawet na maturze próbnej aktualnie. No a co mogę powiedzieć? No aktualnie korzystamy z życia, no i w sumie jesteśmy na samym skraju Europy, tak?
Czyli jedno jest pewne, maturę w maju zdasz, będziesz później latał z nami, ale przechodząc do meritum, bootcamp w, Kom- w Porto, dlaczego, nawet nie w Porto, w Meknes, tak? <laughs> Dlaczego się zdecydowałeś, żeby tutaj przylecieć?
Na pewno ciekawość, pierwszy wyjazd mój tego typu taki, więc to na pewno pierwszy coś, pierwsze co było, to była ciekawość. Drugie to, że za-, zobaczyłem, jak zacząłem z wami działać, że przyszły wyniki, więc to był taki drugi zapalnik. A trzecie nowy kraj, tak?
Mhm.
Zobaczenie nowego kraju.
I chyba inaczej się współpracuje offline, nawet w biznesie online, niż tylko i wyłącznie na kamerkach.
Zdecydowanie, to jest tu zupełna przepaść, zupełnie, zupełnie co innego, tak?
Czyli takie trzy największe pozytywy, jeśli chodzi o bootcamp?
Bootcamp? No to tak, na pewno wejście level up w sprzedaży, no bo myślę, że tutaj, tutaj na pewno, yy, na pewno poprzez praktykę, tak, tak.
Poprzez praktykę, no bo to, to też musimy powiedzieć, że sprzedaż głównie miałeś tutaj telefoniczną.
Tak, to prawda. Yy, druga rzecz to na pewno poznanie nowych, ciekawych osób, które nadają na podobnych falach do mnie. Yy, to tutaj trzecia rzecz. A trzecia rzecz no to zobaczenie nowego kraju, tak? Odhaczenie, odhaczenie kolejnego kraju na liście. Yy, no i zaplanowanie tak naprawdę działania na, na dłuższą metę, na, na dłuższe, na, na chociażby końcówkę roku, czy nawet już, y, pierwszą połowę, y, po dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Mhm. Dokładnie tak. Z Marią już wstępnie wspomnieliśmy o czerwcu. Co się w ogóle wydarzy w czerwcu i dlaczego warto po- poczekać do tego czasu?
W czerwcu myślę, że to będzie w ogóle już zupełnie inna liga, no bo lecimy na miesiąc do, do Tajlandii, yy, na Koh Samui. Yy, no willa taka tak naprawdę, że no z filmów tak naprawdę, to jest już level, level wi-, fi-, willi z filmów. Yy, no i tam już naprawdę będzie prawdziwy hustling house, yy, cały miesiąc i kręcenie tylko jak najlepszych wyników, każdy w swojej dziedzinie i każdy w swoich, w swoich zajęciach.
Mhm. Jak to się stało, że już tak w tak młodym wieku masz tak fajny mindset, tak, żeby się rozwijać, żeby spędzać czas um, z odpowiednimi ludźmi w ciekawych miejscach?
Myślę, że tak naprawdę działanie od, od najmłodszych lat, bo w sumie pierwszy raz zacząłem działać w internecie na początku pandemii, także z nudów tak naprawdę można to określić, że na początku pandemii, jak wybuchła, jak zapewne wszyscy pamiętają, no to siedzieliśmy w domu, średnio można było wyjść. I w sumie jeden z pierwszych profili, na który natrafiłem w internecie, był twój właśnie. I, ta, i tak zacząłem działać, uczyć się w swoich tematach i no i teraz zbieram tego, można powiedzieć, pierwsze owoce. Po ciężkich, ciężkich dwóch, trzech latach pierwsze owoce już przychodzą.
Super, świetnie. Czego mogę Ci życzyć teraz na najbliższe miesiące?
Na pewno podkręcenia wyników, yy, przysłowiowego zdania matury, żeby tą formalność dopełnić, ale to tylko formalność. Yy, no i co? No, no najlepszych wyników, tak, tak naprawdę, no bo myślę, że to wszystko jednak kręci się wokół tych wyników, no i dużo czasu, bo wolność to jednak, jednak to coś, do czego wszyscy dążymy.
No właśnie, jaka jest Twoja definicja wolności?
Yy, myślę, że tak, wzięcie laptopa, telefonu i czy będę siedział w Portugalii, czy będę siedział w Tajlandii, czy we Wrocławiu, czy nie wiem, czy w Dubaju, po prostu zarabiać, pracować i korzystać z życia. Myślę, że to jest idealna definicja wolności.
To jestem pewny, że to wszystko spełnisz. Przyszłość przed nami, więc teraz krótko na temat, a tak jak mówię, najlepsze przed nami. Dzięki bardzo.
Dzięki wielkie, cześć.
Pierwsze rozgrywki bootcampowe piłki nożnej. Skład numer jeden. Marysia, Maria, Kamil, Damian. Kapitan składu numer jeden Damian!
Witam wszystkich.
Skład numer dwa. Aleksander, Patrycja, Mateo, Janek. Kapitan składu numer dwa Patrycja!
Dzień dobry. <laughs>
Jak nazywają się wasze drużyny?
Pakistan, jak widać, tutaj reprezentacja dość mocna.
Bardzo się cieszę, że będziemy dzisiaj mieli możliwość zagrać z reprezentacją Pakistanu. My reprezentujemy TikToka.
Dlaczego dzisiaj się tu pojawiliście?
Przede wszystkim dlatego, żeby wygrać ten arcyważny mecz, który tak naprawdę ma coś więcej.
Ja tutaj przyszłam sprawdzić swoje umiejętności i poprawić swoją sprawność sportową, więc mam nadzieję, że się będziemy dobrze tutaj na boisku czuli razem.
I dobrze się będziemy bawić, tak? Jesteśmy tutaj przede wszystkim dla zabawy i dla zdrowej rywalizacji.
Tego nie
Także lecimy.
Czy jesteś, jesteście gotowi na zdrową rywalizację?
Tylko i wyłącznie.
Teraz czuję smak wakacji. Wstaję rano, ale nie do pracy. Z lodem piję zimne Bacardi. Wkoło gorące kobiety na plaży. Teraz czuję smak wakacji. Wstaję rano, ale nie do pracy.
Zapraszam jeszcze kapitanów obydwu drużyn na środek. Gramy dwa razy po dziesięć minut, jak widzicie, boisko nie jest za duże, tak więc zasady streetowe, bez autów i rzutów rożnych. Yy, gramy do maryna- w marynarzyka do jednego punktu o stronę.
Czyli kamień papier nożyce.
Dobra.
Marynarzyk. Co wybierasz?
Wybieracie stronę.
Strona, czyli przechodzi się tu, tak?
Przechodzimy, jest zmiana. Czyli nasza piłka.
Piłka, piłka zostaje u nas.
No bo my jesteśmy reprezentacja TikToka na Pakistan.
Tak. Okej.
My jesteśmy gotowi?
Tak.
Także moi drodzy, wygrywamy to teraz bramka, obrona, dwójka skrzydłowych. trzy, dwa, jeden. TikTok!
Narada zakończona. trzy, dwa, jeden. Team zwycięstwo!
D N A. Teraz czuję smak wakacji. Wstaję rano, ale nie do pracy. Z lodem piję zimne Bacardi. W koło gorące kobiety na plaży. Teraz czuję smak wakacji. Wstaję rano, ale nie do pracy. Z lodem.
Zapraszam w takim razie obie drużyny na ogłoszenie wyników.
Ale to wywołaj, jak się nazwę.
Drużyna TikTok. Zapraszam.
Z dziećmi.
Oraz drużyna Pakistan dwa tysiące dwadzieścia trzy. Widzę, że tutaj już głosy do mnie doszły, więc zaczniemy od M V P meczu. M V P meczu zostaje bramkarz.
A ty nie powinieneś od debiutanta i...
Co?
Czytamy, że debiutant pierwszy?
Może być debiutant.
Okej. Od debiutanta?
No tak.
Dobrze. A więc najlepszy debiutant, kapitan drużyny Pakistan, Patrycja.
Ja?
Proszę o brawo! Specjalne wyróżnienie za drugą połowę. Dziękujemy.
Dziękujemy. <laughs> Dziękuję.
M V P meczu, bramkarz drużyny TikTok, Maria.
Brawo!
Oraz król strzelców, kontuzjowany napastnik drużyny TikTok, Kamil Tutaj.
Osiem bramek.
Dziękujemy bardzo za
Wynik. Wynik jest.
wysłuchanie. Wynik meczu w takim razie było dwanaście punktów do dziesięciu. Wygrana drużyna to...
Brawo.
Co?
Goli, to nie punkt.
Goli. Wygrana drużyna to drużyna TikTok.
Wow!
Dziękujemy bardzo za ceremonię tego meczu.
Dzięki. Dzięki. Tak, nie?
Maria, bardzo się cieszę, że przyleciałaś tu, tutaj do Portugalii z nami, z tego względu, że my mamy dłuższą już historię ze sobą.
Tak.
Spotkaliśmy się pierwszy raz na żywo w roku dwa tysiące dwudziestym, gdzie tak naprawdę był przełom. Był przełom na rynku polskim w Instagramie. Ty się mega tym zaczęłaś już wtedy interesować, głównie na rynku zagranicznym. Ja gdzieś wchodziłem na rynek polski, więc można powiedzieć, że jesteś ze mną od samego początku. Ale o tym za chwilkę. Najpierw troszkę o tobie.
Mhm.
Cześć Damian, przede wszystkim chciałam powiedzieć, że również bardzo się cieszę, że udało mi się tutaj wreszcie dotrzeć, tak? Bo jednak tych bootcampów i różnych wyjazdów za granicę z Tobą i z innymi ludźmi, którzy też interesują się tą branżą i chcą się rozwijać, było wiele. Więc cieszę się, że teraz jesteśmy wszyscy razem tutaj w Portugalii, że udało wreszcie nam się wspólnie wyjechać, pomimo tego, że no, znamy się, znamy się już trochę. Także jestem niezwykle zadowolona, no i, i, i cieszę się każdą chwilą.
E, dobra, ale ja jeszcze wracając do mojego pytania, żebyś więcej o sobie powiedziała, e, jaką masz wiedzę na tematy internetu, w czym konkretnie działasz, bo dużo rzeczy robiłaś, tak, w, w, w swoim życiu.
Tak. Tak, zgadza się. Jeśli chodzi o social marketing, przede wszystkim jest, przede wszystkim bardzo mocno byłam zainteresowana Instagramem. Tak jak ty wtedy wchodziłeś na rynek polski, bardzo mocno interesowałam się tym, co się dzieje za, za granicą, tak? Czyli jak budować swoją markę osobistą na Instagramie, czy jak budować swoją markę osobistą na kanałach YouTube, czy, czy nawet prowadzić różnego rodzaju konta tematyczne bez pokazywania swojej twarzy. Możliwości jest wiele, tak? Więc tutaj zależało mi na tym, aby zdobyć wiedzę ze wszystkich stron, dzięki której będę mogła w przyszłości coś z tego stworzyć, wykreować, czy nawet gdy będę poznawać różnego rodzaju ludzi, fajnie będziemy mogli budować coś wspólnie.
No i właśnie, to jest mega fajne, że my już w tym roku dwa tysiące dziewiętnastym, dwudziestym widzieliśmy, co działa za granicą, a to dopiero wchodzi na rynek polski. I my tak naprawdę jesteśmy dalej innowatorami.
Dokładnie.
Ja myślę, że ten wyjazd, że tutaj się z nami pojawiłaś, też zapoczątkuje, zapoczątkuje coś jeszcze lepszego między nami, jeśli chodzi o współpracę biznesową, tak? Dlatego, że bardzo dużo rozmawiamy, bardzo dużo mamy mastermindów, bardzo dużo jest pomysłów i ja widzę, że chcesz, chcesz działać, chcesz cały czas działać, więc, więc to, to, to te, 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 te też jest mega, mega istotne.
Oczywiście. <laughs>
E, czy jesteś usatysfakcjonowana z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego?
Jak najbardziej.
Jak najbardziej.
Jestem, jestem zachwycona, naprawdę, dlatego że zobaczyłam, jak wiele się wydarzyło w tym, w tym roku. Zobaczyłam, jak wiele udało mi się wykonać ze swoich listy celów, ile rzeczy, ile umiejętności zdobyłam.
Mhm.
Więc jestem niesamowicie zadowolona, no i nie mogę się doczekać każdego następnego dnia i przede wszystkim też najbliższego roku.
Okej, na, na, na najbliższy rok będzie mocny.
<laughs> Tak, niesamowicie mocny. <laughs>
Zdradzamy dlaczego? Co na przykład będzie w czerwcu?
E, możemy zdradzić, ale możemy też tutaj wprowadzić malutką nutkę tajemniczości.
Okej, więc liczę na twój storytelling.
<laughs> E, przede wszystkim, no tak jak, tak jak już wszyscy wiedzą, organizujesz różnego rodzaju bootcampy, na których są mastermindy, kwalif- poszerzanie swojej wiedzy, budowanie swoich kwalifikacji, tworzenie, kreacja, nie tylko na zasadzie filmików czy, czy różnych projektów, które potem są wcielane w życie, no ale tak również przede wszystkim no, mm, wzmacniamy swój mental, co jest, co jest jednak podstawą, tak? Nie tylko w branży social marketingu, ale po prostu w życiu. Więc y, odnosząc się do czerwca, który, o którym tutaj wspomniałeś, no tak jak teraz jesteśmy, jesteśmy w, W Portugalii, niedaleko Porto. Jest, jesteśmy tutaj akurat na taką tygodniową wycieczkę. No to w czerwcu planujemy wyjazd miesięczny, więc, więc
Miesięczny, na Hustling House i to już będzie grubo, to już nie będzie bootcamp taki um, określony czas, tydzień, tak, że, że, żeby dać siebie maksa, ale to będzie prawdziwa już jazda bez trzymanki, bym powiedział, e, więc będzie grubo.
tak. Dokładnie. <laughs>
Maria, z jakimi oczekiwaniami w ogóle przylatywałaś do Portugalii? Czy może coś Cię zaskoczyło pozytywnie, może negatywnie, czy może w ogóle spodziewałaś się czegoś innego?
Mm, przyznam szczerze, że spodziewałam się tego, co się tu wydarzyło, czyli miałam, e, miałam tego świadomość, że spędzę czas z ludźmi, którzy mają podobne cele, mają otwarte głowy i, i szeroko patrzą na to, cokolwiek się nie dzieje w życiu, ale też i to nie tylko na stronę, na stronę, na sferę życia biznesową, ale również na, na takie życie codzienne i, tego, i to, w jaki sposób wykorzystywać każdą chwilę naszego życia, najlepiej jak to jest możliwe.
Mhm. Mhm. D-
Więc, więc tak, jestem tutaj z tego niesamowicie zadowolona. To, co, to czego się spodziewałam, czyli tego, <laughs> że będziemy cały czas rozmawiać i, i, i poznawać siebie, tak? No bo to też nie jest tak, że wszyscy tutaj, tutaj znamy, znamy się od lat, czy znamy się też bardzo dobrze. Gdzieś tam każdy może siebie w jakiś sposób kojarzyć, ale właśnie e, jeśli chodzi o tego typu wyjazdy, no to wiadomo, że na wyjazdach ludzi poznaje się najlepiej, tak? Więc to, czego się tu spodziewałam, to tego, że rzeczywiście to będzie rozmowa prawie dwadzieścia cztery na siedem, jak również...
No wczoraj siedzieliśmy do czwartej rano, tak? Tak?
Dokładnie.
Szczególnie tutaj jeszcze z Marysią w, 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 w trójkę przy stole. Rano wstaliśmy. Ja już mniej więcej plan dla ciebie zrobiłem, to to, co mieliśmy przegadać, to poza kamerami na, na pewno porozmawiamy, ale szykują się bardzo fajne rzeczy, więc dziękuję Ci za dzisiaj, dziękuję Ci, że przyjechałaś i najlepsze.
Mhm. Mhm.
Przed nami nie będę pytał, czy będziesz na kolejnych bootcampach, no bo to byłoby pytanie retoryczne, <laughs> więc dzięki bardzo.
Och, oczywiście. Dokładnie, <laughs> dokładnie. Będę na pewno.
Mo- możesz zachęcić ludzi, dla, dlaczego warto?
Tak, jasne. Przede wszystkim też chciałabym Ci podziękować za, za taką możliwość pojawienia się tutaj i zdobywania tej dodatkowej wiedzy, jak również tych wszystkich mastermindów. A to, co chciałabym Wam powiedzieć, to przede wszystkim to, że nie bójcie się marzyć, dlatego że wszystkie wizje, które macie w swojej głowie, wszystkie marzenia, które chcielibyście spełnić, to są akurat cele, do których powinniście dążyć, więc cokolwiek się nie dzieje w Waszym życiu, to jest po prostu lekcja na zdobycie wiedzy, doświadczenia, rozwinięcia się, ale też przede wszystkim po to, żebyście po prostu byli szczęśliwi z tego, co robicie na co dzień.
Piękne słowa, to mnie tylko utwierdza w przekonaniu, że chcę też z Tobą działać. Dzięki bardzo.
Też bardzo Ci dziękuję i no, czeka nas bardzo ciekawy rok.
Zdecydowanie.
<laughs>
Z nami na bootcampie są również Patrycja i Mateusz.
Cześć.
Hejo.
E, Patrycja i Mateusz, bardzo dużo podróżujecie. Jak to się w ogóle zaczęło? E, Jak to u Was się stało, że tak właściwie to wyjechaliście i rok Was nie było?
Ogólnie patrząc na to, co działo się na świecie, zdecydowaliśmy zrezygnować z pracy i wyjechać w podróż. Tak jak zaplanowaliśmy, to po jakichś trzech miesiącach rzuciliśmy pracę, pobyliśmy miesiąc w domu i wyruszyliśmy do Azji. Spędziliśmy tam ogólnie ponad rok czasu.
Najdłużej byliśmy w Tajlandii, bo myślę, że to nas tak najbardziej wciągnęło. Tajlandia jest naprawdę piękna i tak jak wy teraz sobie szykujecie bootcamp w Tajlandii, to może być to wasza niezapomniana przygoda. Ja bardzo gorąco polecam.
To już będzie prawdziwy hustling house. E, A tak poza tym, e, to tak naprawdę powiedzieliście, że rzuciliście pracę po trzech miesiącach i utrzymujecie się dzięki potędze internetu od tamtego czasu?
Tak.
Na początku utrzymywaliśmy się z oszczędności, które udało nam się odłożyć przez wcześniejsze lata pracy, ale na ten moment zarabiamy też dzięki potędze internetu i to wspiera też nasze podróże.
Tak naprawdę w czasie, gdy też wyjechaliśmy w jednym z krajów, poznaliśmy Damiana.
O!
I tak to się też się zaczęło generalnie, y, bo mieliśmy możliwość poznać go face to face, y, wejść to też y, jakby od środka, zobaczyć, jak to wygląda. Powiedział nas, nam więcej tipów, jakby jak to mogłoby wyglądać, a jak teraz to wygląda.
Czyli rozumiem, że jesteście zadowoleni z pracy online, z tego, jakie możliwości daje.
Tak, oczywiście. Są to bardzo duże mo- możliwości, można fajnie zarobić, przy tym pracując z jakiego miejsca na ziemi się chce naprawdę.
A to u nas jest najważniejsze, bo chcielibyśmy jeszcze trochę pozwiedzać tych krajów.
Mhm. Do tej pory byliście właśnie na takich wyjazdach bardziej, jeśli chodzi o zwiedzanie i tego typu rzeczy. E, Natomiast teraz jesteście z nami na bootcampie, co jest bardziej biznesowym wyjazdem. Co was do tego skłoniło? Dlaczego w ogóle zgłosiliście się na ten wyjazd?
Ja od razu, tak jak usłyszałem propozycję takiego wyjazdu, nie zastanawiałem się i podjąłem krok, żeby tam jechać, ponieważ jest to bardzo rozwijające i na pewno dzięki temu zdobyłem nową motywację do działania, dzięki czemu jeszcze bardziej się rozwinę.
Tak, u mnie podobnie Mateusz od razu, jak zapisał się na wyjazd, napisał do mnie, czy też chce jechać, bo już są ostatnie miejsca, no to tak naprawdę nie zastanawiając się nawet sekundy, podjęłam decyzję, że robimy to i jedziemy.
I też właśnie dlatego, że Portugalia to jest w ogóle kraj, w którym jesteście pierwszy raz.
Tak, tak.
I jak wam się podoba w Portugalii?
Yy, może pierwsze miejsce, które pojechaliśmy pierwszego razu, było dość niefajnie, ale teraz jak wychodzimy, to jest nasze drugie wyjście, to ja jestem oczarowana tym krajem.
Thank you.
Thank you so much.
Tą, tą miejscowością tak właściwie.
Thank you.
Nie tak samo, na początku było takie trochę rozczarowanie, no ale jak trafiliśmy tutaj na starówkę, no to wygląda to mega fajnie naprawdę.
Hmm? Okej. Właściwie to już zmierzamy trochę do końca naszego bootcampu i czy spełnił wasze oczekiwania, czy może przerósł, czego się tak właściwie nauczyliście?
Że się tutaj wybrałam, ja chciałam podnieść swoje możliwości, swoją mm, strategię sprzedaży i na pewno patrząc tutaj na osoby, które są lepsze ode mnie, myślę, że w jakimś stopniu wbiłam ten level up i mam nadzieję, że wykorzystam to w dalszym moim działaniu.
Ja również przez ostatnie dwa miesiące siedząc w Polsce trochę brakowało mi tej motywacji i determinacji do działania, przez co przystopowałem, ale przyjeżdżając tutaj nabrałem większej pewności siebie i znowu zacząłem bardziej skupiać się na, na działaniu i widzę lepsze wyniki.
Super. Jaki następny plan podróżniczy w takim razie?
Na ten moment nie mamy jakichś większych planów. Myślimy w kwietniu znowu wrócić do Tajlandii na nowy rok, ale na razie skupimy się na działaniu online, jak i offline.
Na pewno wiążemy z tym przyszłość.
Super. W takim razie warto działać online i jeździć na bootcampy?
Oczywiście, że tak, no ja polecam każdemu i mam nadzieję, że to nie będzie mój ostatni bootcamp.
Tak, oczywiście. Również będziemy brali udział w kolejnych bootcampach.
Super. W takim razie działamy. Mam nadzieję, że włączyłam nagrywanie.
Be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were no one. And I can't wait to see you again.